Siemanko, z tej strony Cypher. Dzisiaj sobie pogramy w coś innego. To nie będzie Farming Simulator 15, lecz to będzie Obcy Inwazja. Tak więc od razu mówię z góry, jeżeli wolicie tego nie oglądać, to nie oglądajcie. No i radzę też ściszyć głośniki, ponieważ tutaj akcja to jest kurwa mocna. <laughs> Zaraz zobaczycie, kurwa. <clears throat> Mam tą grę, jeszcze nie obczaiłem, o co w niej chodzi. Dobra, młotek jest, tylko że ten młotek chuja da. O, jest, kurwa. No i teraz się kurwa zaczyna. Idzie. Kurwa, ucieka, ja nie mam broni. <laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę, kurwa. Idzie. O kurwa. Jest. O kurwa, ja nie mam broni. Ja pierdolę. A, kurwa, za późno. <laughs> Kurwa. Gramy jeszcze raz, kurwa. Kurwa, nie wiem, jak z tymi rzeczami się tu obchodzi, kurwa. Za każdym razem, kurwa, mam to brać. Ech, chuj, tam idziemy na odważniaka. To weźmiemy, bo to jest może butla z gazem, także... Tak, butla z gazem to jest... Kurwa mać. Gdzie on jest? Kurwa, ja pierdolę. Kurwa. Zajebista gra. Ja pierdolę. To było kurwa mocne.
Kurwa, muszę jeszcze ogarnąć, jak to mniej więcej się... Kurwa, coś za mało to strzela, kurwa, ale raz tylko pyknie, kurwa, i już. Trzeba coś ogarnąć, kurwa. Hihi. Zaraz, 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 kurwa. Ogarniemy, kurwa. Coś da radę, tak? Kurwa, to się jakoś daje? A. Chyba wiem, muszę pozbierać te wszystkie rzeczy. I dopiero wtedy chyba będę coś mógł zrobić. O ile się nie mylę. Okej. I teraz... Dobra. Nie, nie mam pojęcia, kurwa. Chuj, tam idziemy, kurwa. O ty skurwysynu pierdolony. Kurwa. Kurwa. Przełączaj się. Mhm. O kurwa, to jest teraz. Ja pierdolę. O ty kurwa. O kurwa.
Co z tego, jak ja kurwa nie mam broni? Teraz kurwa mogę iść. No i chuj, kurwa, ja naciskam. I chuj. Kurwa jeb. Hehe. Dobra, to by było na tyle. Na razie zobaczymy, czy będziecie w ogóle to oglądać. I muszę pierw ogarnąć tutaj co i jak, tak więc może się widzimy w następnym odcineczku. Tak więc na razie.